Dzień dobry, witam w podcaście o filmach i aktorach, odcinek numer 34. Tym razem powiemy kilka zdań na temat filmu Grom z jasnego nieba z roku 1999 z Ericiem Robertsem w jednej z głównych ról. Dużo osób myślę, że zna, kojarzy chociaż Erika Robertsa z jakichś różnych filmów. Niektóre osoby mogą uważać, że Eric Roberts z racji tego, że gra głównie w filmach klasy B, nie jest aktorem wartym uwagi. Osobiście mam inne odczucia. Bardzo lubię Erika Robertsa. Natomiast kiedyś go nie lubiłem, nie przepadałem za nim. Gdy byłem mniejszy, młodszy, gdy byłem dzieckiem, oglądałem różne filmy, w których Eric Roberts się pojawiał i kojarzę, że nie przepadałem za nim. Na przykład, kiedy byłem mały, to byłem już fanem Rutgera Hauera, który wystąpił w filmie znanym w Polsce pod tytułem Podróż. I pamiętam, że właśnie oglądałem ten film oczywiście ze względu na Hauera i nie przepadałem za Robertsem. Nawet pamiętam, jak myślałem sobie, że przez Erika Robertsa ten film Podróż jest słabszy, byłby lepszy, gdyby go tam nie było. Więc kiedyś miałem, można powiedzieć, negatywne nastawienie do aktorstwa, twórczości Erika Robertsa. No, byłem małym dzieckiem. Oczywiście to, czy byłem małym dzieckiem wtedy, czy nie, też w pewnym sensie nie ma znaczenia, bo oczywiście sztuka to jest kwestia gustu. W każdym razie po latach coś się zmieniło. Dokładnie kiedy oglądałem film z Michaelem Madsenem z 2012 roku pod tytułem Mafijne rozgrywki. Tam gra Eric Roberts również i kiedy zobaczyłem Erika w tym filmie, to wszystko się zmieniło. Z jakiegoś powodu jego występ w tym filmie spowodował, że zrozumiałem, o co chodzi w jego aktorstwie. Od tamtej pory jestem jego fanem. Więc ten film Grom z jasnego nieba jest to typowy film klasy B.
Pewnego rodzaju podróbka Szklanej Pułapki. Osobiście uwielbiam urok filmów klasy B, zwłaszcza filmów akcji. Uwielbiam klimat, urok podróbek różnego rodzaju, filmowych podróbek jakichś innych bardziej znanych filmów. Uważam, że ma to swój urok, klimat, atmosferę. W tych końcowych latach 90. i na początku lat 2000 było trochę filmów o jakichś terrorystach, filmów akcji klasy B, o jakichś terrorystach, napadach, samolotach, które są porywane przez terrorystów i tak dalej. Nie każdy o tym wie, ale według mnie jest to związane z wydarzeniem, które miało miejsce 11 września 2001 roku i jak najbardziej jestem świadomy tego, że mówię w tym momencie o filmach, które miały miejsce przed tym wydarzeniem, ponieważ wydarzenie to było zaplanowane, zorganizowane wcześniej. Nie przez osoby, przez które ludzie myślą, że było zorganizowane. Natomiast to jest temat inny, zupełnie inny, nie dotyczący świata kina. Jest to temat, który bardziej gdzieś tam tematycznie, jak już, to pasuje do mojego podcastu o rozwoju świadomości. Więc jeżeli interesują Cię alternatywne informacje na temat tego, co się tak naprawdę dzieje na świecie, czym jesteśmy jako ludzie i czemu jesteśmy na tej planecie nawet, idąc głębiej w filozoficzne rozważania, zapraszam Cię do mojego innego podcastu o nazwie Rozwój Świadomości Podcast. Wracając do kwestii filmu Grom z Jasnego Nieba, film ten mi się podobał. Tak jak już wspomniałem, jest to całkowicie typowy film akcji klasy B z Ericiem Robertsem. Eric grał w dużej ilości tego typu filmach, tego typu filmów w latach 90. To jest właśnie jeden z nich. Pamiętam, że w tym filmie było dużo fajnych, ładnych, dobrze grających aktorek. To zwłaszcza zwróciło moją uwagę. Natomiast główny badass, główny czarny charakter z tego filmu również był dość dobry, muszę przyznać.
Więc typowość tego filmu jest tutaj bardzo fajna, bardzo fajnie do mnie trafiła. Oczywiście nie jest to film dla osób, które nie są fanami filmów klasy B albo Erika Robertsa. Powiedzmy sobie szczerze, jeżeli nie jesteś fanem filmów klasy B, jeżeli nie jesteś fanem Erika Robertsa lub ewentualnie jakiegoś innego aktora, który gra w tym filmie, obejrzenie tego filmu na poważnie jest ciężkie, ponieważ jest to typowy B-klas. Jest to film, jest to rodzaj filmu, który był dość masowo produkowany. Nie jest to film górnolotny. Nie jest to film prezentujący jakieś niesamowicie głębokie znaczenia, co nie oznacza, że nie możesz tam oczywiście znaleźć czegoś dla siebie, czy w jakiś określony sposób takiego filmu zinterpretować. Także gra Erika Robertsa jest dla mnie tutaj jak najbardziej satysfakcjonująca, tak jak to w sumie też zawsze lub najczęściej bywa. Zwłaszcza lubię, kiedy właśnie Eric Roberts pojawia się w jednej z głównych ról, co nie zawsze ma miejsce. Zwłaszcza w ostatnich latach Eric dużo gra w filmach mniejsze role. Oczywiście jest też to związane z ilością filmów, w których gra. W ostatnich latach gra on w olbrzymiej ilości filmów. Prawdopodobnie żaden inny aktor na świecie nie gra w tak dużej ilości filmów jak on. Także jest to bardzo wyjątkowa sytuacja. Natomiast wtedy w latach 90. Eric grał w troszkę mniejszej ilości filmów lub nawet można powiedzieć w sumie dość konkretnie mniejszej, ale oczywiście w dalszym ciągu mowa tutaj o dużej ilości filmów i tak. Więc to, co chcę powiedzieć, to to, że w latach 90. Eric grał więcej takich większych czy głównych ról, co jest zdecydowanie zaletą, plusem tamtego okresu w stosunku do tego, że teraz większość jego ról są to role małe, drugoplanowe czy epizodyczne. Jednak oczywiście do dziś dnia Eric pojawia się w różnych filmach w głównych rolach, co jest bardzo fajne. Przykładem może być seria filmów Stalked by My Doctor, 5 części, w których Eric we wszystkich gra główną rolę. Także dałem tutaj taki krótki komentarz na temat tego filmu Grom z jasnego nieba. Film ogólnie rzecz biorąc jest o tym, że terroryści przejmują kontrolę nad grupą zakładników w wieżowcu. Tam jest tak, że oni tam pojawiają się, ponieważ chcą ukraść coś z tego budynku. No i tam następuje wybuch. Ludzie są trochę uwięzieni, próbują jakoś uciec. I są troszkę uwięzieni też ze względu na ten wybuch, ten budynek tam się rozwala. No, typowy taki film, można powiedzieć, akcji, tutaj z elementami troszkę takimi filmu katastroficznego, można by powiedzieć. No i Eric jest głównym dobrym bohaterem, który chce rozwalić grupę tych terrorystów, powiedzmy. Główna postać grana przez Erika zna się z szefem terrorystów z przeszłości, razem współpracowali, więc jest to też taki dość często pojawiający się motyw w filmach akcji, czy to B-klasowych, czy nawet bardziej mainstreamowych, gdzie główny dobry bohater zna się, czy nawet kiedyś przyjaźnił się z głównym czarnym charakterem. O co chodzi w tym motywie? Czemu takie coś się pojawia? Odniesienie jest bardzo głębokie. Po prostu jest tak, że ja odniosę to do magii i tutaj mało kto może zrozumieć, o czym teraz będę mówił, natomiast odniosę to do magii. Dobry mag jest przyjacielem mrocznego maga. Mimo że są oni po przeciwnych stronach barykady, mimo że ich cele są całkowicie różne, mimo że jeden dąży do czegoś zupełnie odwrotnego niż drugi, mimo że celem jednego jest pokonanie drugiego, to mimo to oni są przyjaciółmi. Dlaczego? Dlatego, bo są na podobnym poziomie, można powiedzieć, świadomości, co może wydawać się dość dziwne i niezrozumiałe w pewnym sensie dla wielu osób, które nie rozumieją dokładnie magii, powiedzmy, czy okultyzmu, powiedzmy. Więc jest tak, że mimo że ich cele są różne, to mają jakby tą samą wiedzę, której nie ma przeciętny człowiek. I to tutaj symbolizuje na głębokim filozoficznym poziomie konflikt w tym filmie Grom z jasnego nieba między dobrym bohaterem granym przez Erika Robertsa, a tym czarnym charakterem. Ktoś powie, o, nadajesz jakieś głębokie znaczenie, a to przecież prosty B-klasowy film, autorzy nie mieli na myśli czegoś takiego. Pewnie, że tak. Chodzi tutaj o to, że to jest dynamika, którą możemy zaobserwować na świecie, czy to w filmach.
wielu setkach filmów. To nie jest tak, że autorzy wymyślili, że o, to będzie reprezentacja wojny magów. Wiadomo, że autorzy nie myśleli w ten sposób. Ja wyjaśniam, czemu taką dynamikę możesz zaobserwować w kinie. Wyjaśniam to od takiej strony właśnie magicznej, ponieważ mam wiedzę na ten temat i dlatego się tym dzielę, żeby pogłębić Twoje rozumowanie tak naprawdę tego, co się dzieje wokół nas, tego, co widzisz na filmach, czemu takie coś widzisz, a nie coś innego. Żeby lepiej zrozumieć różne takie głębsze tematy filozoficzne, zapraszam Cię do mojego podcastu o rozwoju świadomości. A w tym odcinku numer 34 to by było na tyle. Zapraszam Cię do obejrzenia mojego najnowszego filmu Zły Demiurg. Film jest dostępny na YouTubie. Wystarczy, że wpiszesz w wyszukiwarce Zły Demiurg 2022, czy to na YouTubie, czy w Google i powinno Ci się pojawić. Po więcej informacji zapraszam Cię na IMDb, Filmweb czy Facebook. Aktualnie ta strona na Facebooku, ten fanpage, tak jak tutaj widzisz na ekranie, nazywa się Zły Demiurg, pisząc oczywiście Zły Demiurg. Natomiast mam w planach w ogóle zmianę nazwy tego fanpage'a w przyszłości. Jak będę kręcił kolejny film, to nie planuję robić kolejnego fanpage'a, tylko po prostu jakby połączyć ten fanpage z fanpage'em kolejnego, a nawet kolejnych moich filmów, więc po prostu zmienię nazwę tego fanpage'a. Natomiast na razie jest taka nazwa, więc taką jeszcze tutaj powiedzmy reklamuję. Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.